Chłop ogarnia, ty mówisz, on nie ogarnia.
No. I to było takie granie Rusha, było tak zajebiste, na pewno tamtą grupę to było takie paczki, że nie trafiłem nic i tylko ta paczka teraz ostatnia, nie? I podejrzewam, że nie będzie nic, nie? A zmarnowałem tyle czasu, kurwa, nie? Na tego Rusha, nie?
Będę na kanale.
Dawid, w ogóle, bo nie patrzyłem, dostałeś te 50K punktów?
Kamera, PS, taktyka.
5 dostaliśmy.
I masz grupę zaliczoną.
A co, Dawid live'a ma?
Zaraz. Nie, bo nie pisałem.
O kurwa! Mbappé! Mbappé! Mbappé za Rusha, tak jest! Kurwa, to się stało! Mbappé! Mbappé! Tak jest! Kurwa! <laughs> Ja pierdolę! Ludzie! O Jezus, shortsa Dawid rób! Za Rusha, kurwa, nie! Kylian Mbappé! <laughs> Ja pierdolę, ale on patrzy! O, hejterki! O, pinda out, kurwa! O ja pierdolę! <laughs> Pinda out, Kylian Mbappé, kurwa! <laughs> <coughs>
Ja Jeszcze tej paczki 85 plus, nie?
No. Co robiłem w ostatnim tym czasie, dostałem taką kartę. I widzisz, no. Ja pierdolę, nie.
Dobra.
Za Rusha Mbappé. Dawid, kurwa, możesz co dać. Za tego Rusha, kurwa, Mbappé wskoczył. No będę, no pinda out.
Chciałem
Fajeczka, nie, no pinda Mbappé. Ja pierdolę.
WW0808.
Zaraz będzie czat płonął.
Rejdi Wojciechu.
Mówię, zaraz
Nie wierzę, widzowie, nie.
Lao.
Wołleke.
Witaj gagatku, fajnie, że wpadłeś, baw się dobrze i tak dalej, nie.
Kurwa. Predi Mbappé trafił, nie. Ja pierdolę, nie.